Arkadiusz Błaszczyk, druga część magazynu sportowego w Radiu Dla Ciebie. Ze mną w studiu nasz stały ekspert Tomasz Sokołowski. Kłaniam się, Tomku, po przerwie.
Również witam serdecznie.
W pierwszej części zrobiliśmy taki mały przegląd najważniejszych wydarzeń w 18. kolejce Ekstraklasy. Teraz skupimy się bardziej na meczu najważniejszym dla naszego regionu, derby Mazowsza. O godzinie 15 jutro Legia Warszawa podejmie Wisłę Płock, która jest, nie ukrywajmy, na fali. Przy naszym telefonie dyrektor sportowy nafciarzy Paweł Magdoń. Dzień dobry, kłaniamy się z Tomaszem Sokołowskim.
Halo, halo, witam was, dzień dobry.
No, cześć, cześć.
No i jako się rzekło, Wisła faktycznie na fali. Wygrana z Zagłębiem, wygrana z Lechem. W sumie już 4 zwycięstwa z rzędu. Lepszego otwarcia roku chyba trudno było się spodziewać, panie Pawle.
No można tak powiedzieć, że te zwycięstwa gdzieś tam są ważne dla nas, szczególnie na początku rundy. Wiadomo, że gdzieś tam one określają później kierunek zespołu. Cieszymy się, że tak wystartowaliśmy.
Jeszcze w pamięci, znaczy w pamięci, do rozegrania jeszcze mecz zaległy.
No właśnie, tutaj też gdzieś tam nie zapominajmy o tym, bo też liczyliśmy na to, że zagramy mecz w Mielcu, gdzie chcieliśmy tą bastę podtrzymać. Wiadomo, że tych punktów być może mielibyśmy o 3 oczka więcej, ale twardo stąpamy po ziemi i przygotowujemy się do meczu.
No ale chyba patrząc na te warunki, które akurat spotkały, mimo tego, że są podgrzewane płyty, to chyba lepiej chyba, że żeście nie rozegrali tego spotkania. Tak patrząc teraz z perspektywy.
To znaczy ja też patrzę z takiej perspektywy, że wszyscy grali i gdzieś tam trochę zaburzyło.
Ja wiem, tylko że jak boisko, tak, jak boisko właśnie, no warunki są takie, że nawet podgrzewana płyta i piłka by no, robiła dziwne rzeczy, no to chyba patrząc teraz z perspektywy, macie dwa mecze spokojnie, dobrze się przygotujecie, dobra będzie na pewno boisko, to większe szanse są wasze, można powiedzieć.
To znaczy na pewno, no wiadomo, że gdzieś tam najważniejsze jest zdrowie piłkarzy i granie na lodzie nie jest nikomu potrzebne. Ale gdzieś tam wiadomo, że też patrzymy na to z drugiej strony, że fajnie było ten mecz zagrać, bo byliśmy rozpędzeni, ale już o tym nie myślimy, myślimy już tylko o tym meczu, co będzie jutro.
Panie Pawle, 4 zwycięstwa z rzędu, co jest obecnie najdłuższą serią wygranych w lidze. Proszę powiedzieć, z jakim nastawieniem w takim razie jedziecie do Warszawy, bo te ostatnie mecze na pewno były takim zastrzykiem pewności siebie dla wszystkich, dla piłkarzy przede wszystkim.
To znaczy na pewno jedziemy w bojowych nastrojach.
Po 3 punkty.
Na pewno wiadomo, że jedziemy po 3 punkty, to jest oczywiste, ale wiadomo, że będzie to bardzo, bardzo trudny mecz, bo Legia jest mistrzem Polski i prezentuje dobrą dyspozycję. Ale na pewno chcielibyśmy narzucić swój styl gry gdzieś tam, nie chcielibyśmy się tylko bronić, gdzieś tam jak większość zespołów, która przyjeżdża do Warszawy. Na pewno chcielibyśmy pokazać Warszawie, że jesteśmy w dobrej dyspozycji i będziemy walczyć na pewno o zwycięstwo.
I jeżeli Legia przeciwko Rakowowi zagrała trójką środkowych obrońców, to też można się spodziewać, że przeciwko wam, gdzie wygracie właśnie w takim ustawieniu, że też może w takim systemem Czesław Michniewicz, gdzie przeciwko Rakowowi to dobrze funkcjonowało, chociaż oni tak, można powiedzieć, samym tylko treningiem, bo nie grają w takim ustawieniu najczęściej, czyli też mogą tak zagrać przeciwko wam.
Znaczy my teraz gramy czwórką z tyłu. My teraz od dłuższego czasu gramy 4-1-4-1.
No tak.
Legia gra teraz trójką z tyłu.
Znaczy trójką zagrała przeciwko Rakowowi tak naprawdę.
No właśnie, dlatego też gdzieś tam może zmienić ten swój system, tak? Ale my bardziej koncentrujemy się na sobie.
Czyli wy teraz już troszeczkę patrząc na to, jakim składem, znaczy jakimi tutaj piłkarzami, czyli trener Sobolewski też ma, można powiedzieć, ten wachlarz i taką elastyczność w tym wszystkim.
Wiadomo, że mamy plan. Znaczy trener Sobolewski też szykuje gdzieś tam nasze podejście, jeżeli chodzi o do systemu z trójką z tyłu, też do gry w czwórce, także tutaj gdzieś tam system nas nie powinien zaskoczyć.
Czy już... Ale to lepiej patrząc, bo ty to nie, od niedawna jesteś w klubie i patrzysz na to teraz z perspektywy troszeczkę kilku spotkań, że lepiej patrząc na drużynę, lepiej w jakim lepiej to wygląda według ciebie.
Jak drużyna się prezentuje?
Znaczy, ja myślę, że ten system, który gdzieś tam, w którym gramy teraz, czyli czwórka z tyłu, defensywny pomocnik, czwórka w pomocy i jeden napastnik, to jest, myślę, dla nas w tym momencie odpowiedni system. Gdzieś tam też chłopaki dobrze się czują.
Odnajdują.
Tak, są jakieś automatyzmy, także tutaj jest pozytywne.
Kilka ciekawych liczb, statystyk, jeśli chodzi o Wisłę, o to, jak ostatnio się prezentujecie. <clears throat> Co mi się rzuciło w oczy, to na pewno solidna defensywa. To ciekawa statystyka, że 7 ostatnich goli strzeliło 7 różnych zawodników Wisły. No i jeszcze stałe fragmenty gry. 13 goli strzelonych ze stałych fragmentów, co jest najlepszym wynikiem w tym momencie w Ekstraklasie. Tak, to są moje rzeczy, które rzuciły mi się w oczy. Pana zdaniem, tak po tych kilku ostatnich meczach, co w tym momencie jest taką najmocniejszą bronią Wisły Płock?
Ja myślę, że najmocniejszą bronią Wisły Płock jest to, że każdy piłkarz, który jest na boisku, jest w dobrej dyspozycji. Gdzieś tam tworzymy zespół, który gdzieś tam czuje się mocny w środku. To też widać na boisku. Gdzieś tam nie ma słabych punktów, jeżeli chodzi o nasz zespół. Mówię gdzieś tam na poziomie Ekstraklasy. Więc to jest taki gdzieś tam nasz dobry moment i dlatego też chcemy to wykorzystać.
I to, że 7 zawodników strzela gole 7 ostatnich goli strzelonych przez 7 różnych piłkarzy, pokazuje, że zagrożenie w Wiśle Płock może przyjść praktycznie z każdej strony.
No można też tak powiedzieć, ale tutaj gdzieś tam najważniejsze jest to, że gdzieś tam nie tracimy bramek, że jesteśmy dobrze zorganizowani w defensywie.
Albo tak.
A to, że ktoś strzeli bramkę, czy to będzie pomocnik, napastnik, to też dla nas nie ma znaczenia.
Tak trochę inaczej niż w Legii, gdzie wszyscy patrzymy na jednego człowieka, który odpowiedzialny jest za strzelanie goli. Pana zdaniem, jak się do takiego rywala, mówi ogólnie o Legii, który ma jednego superstrzelca, przygotować, żeby go wyeliminować z gry?
Znaczy, no, najważniejsze będzie odciąć Tomasa Petharda od podań, od dośrodkowań. Tak? To będzie kluczem gdzieś do tego, żeby zachować czyste konto. Wiadomo, że tam też dużą rolę grają wahadłowi, środkowi pomocnicy, także tutaj gdzieś będzie najważniejsze ich wyeliminować.
A gdzie upatrujecie największe szanse dla siebie?
Największe szanse dla siebie? No myślę, że w kontrataku, bo gdzieś Legia grając trójką z tyłu, myślę, że ci obrońcy nie są szybcy, więc myślę po przechwycie piłki, jak gdzieś dojdzie do takiej, powiedzmy, kontry, To myślę, że tutaj możemy zdobyć bramkę na Legii.
Tak patrzycie na, no pewnie też analizowaliście ostatnie mecze Legii, jak to wyglądało. Wpadka dosyć bolesna z Podbeskidziem, potem zwycięstwo z Rakowem, ostatnio remis w Białymstoku, mimo że powinien był ten mecz być wygrany, bo Legia miała bardzo dużą przewagę, ale nie udało jej się tego jakoś przypieczętować, udokumentować kolejnym golem. Jaki był właśnie sposób pana zdaniem rywali na Legię w tych meczach i Podbeskidzia, i Jagiellonii, co być może wy będziecie chcieli powtórzyć? Pana zdaniem w tym sposób, co zrobić, żeby Legię zatrzymać?
To znaczy, no nie będę może zdradzał naszego planu na mecz, ale w tych meczach rzuciło się to, że na pewno drużyny, mówię poza Rakowem, może grały typowo defensywny futbol. I gdzieś tam Legia na pewno miała swoje sytuacje, jeżeli tę sytuację wykorzystała, to na pewno te dwa mecze by wygrała. No my na pewno też nie chcemy się tylko wycofać i czekać na to, co zrobi Legia, a też chcemy narzucić swój styl gry. A jak to będzie, to jutro zobaczymy.
Ale patrząc jeszcze, Pawle, na Legię, która chce grać od bramki i to chyba też łatwiej wam będzie na przykład podejść wysoko i próbować tam jednak troszeczkę zaryzykować i odebrać tą piłkę, bo w tym momencie, no, czy na 20-30 metrze odbierzesz, łatwiej w tym momencie przy szeroko ustawionych zawodnikach Legii po prostu odebrać piłkę i skontrować, niż ewentualnie ustawić się defensywnie. No to jest i tak, i tak można spróbować, tak?
To znaczy, no my teraz tak gramy, tak? My wychodzimy wysoko w meczu z Lechem, też to było dobrze widać, gdzie tak naprawdę Lech nie mógł nic zrobić, nie mógł wyjść spod naszego pressingu. Na pewno nie zmienimy tego swojego stylu. Będziemy też, myślę, chcieli być agresywni, chcielibyśmy też gdzieś tam dojść wyżej do Legii. Wiadomo, że to jest też trudne granie, ale myślę, że w tym momencie jesteśmy bardzo dobrze przygotowani do rundy i nie mamy się obawiać, jeżeli chodzi o fizykę w zespole.
Ja wiem, że jeszcze...
Więc myślę, że to jest dobry plan.
Ja wiem, że jeszcze jest 13 kolejek do końca, żeby mówić o tym, o czym Wisła będzie grała, ale patrząc w tabelę, patrząc na wasze tutaj rozpoczęcie tej rundy rewanżowej i mecz zaległy i teraz jeszcze dobre, rozmawiamy przed meczem właśnie z Legią, dobre tutaj mecz z Legią, to realne są szanse, żeby o coś więcej powalczyła Wisła Płock niż środek tabeli.
To znaczy, no gdzieś tam, my wiadomo, że zawsze z pokorą jakąś tam patrzymy w dół tabeli, bo gdzieś tam dopiero teraz się wygrzebaliśmy z tego dołu, ale też nie ukrywam, że z jakąś tam też nadzieją patrzymy na to, co będzie jutro, ale wiadomo, że musimy się przygotować do każdego kolejnego meczu, bo Nie możemy gdzieś tam dzisiaj myśleć o tym, czy będą puchary, czy nie będzie pucharów. Myślę, że my musimy w tym momencie przygotować się jak najlepiej do kolejnego meczu.
Tak, panie Pawle, nasz program jest interaktywny. Słuchacze też mogą zadawać pytania na Facebooku TVP Sport, na Twitterze. I są pytania, więc dwa z nich pozwolę sobie teraz zadać. Pytania o Dawida Kocyłę, który ostatnio zbiera świetne, świetne recenzje. Pytanie, jak jego sytuacja wygląda, czy interesuje się ktoś może tym piłkarzem, czy otrzymuje pan zapytania na jego temat, czy ktoś na niego poluje, tak krótko mówiąc.
No na pewno Dawid jest w dobrej dyspozycji, pokazał się w tych pierwszych meczach, teraz tego nowej rundy w dobrej dyspozycji. Na pewno przyjeżdżają też skauci, obserwują tego piłkarza, bo jest to piłkarz młody o określonych umiejętnościach. I myślę, że to jest taki gdzieś tam łakomy kąsek dla mocniejszych klubów. Ale jak to będzie, no to też Dawid musi tą swoją dyspozycję cały czas potwierdzać i być w dobrej dyspozycji, żeby w ogóle rozmawiać o transferze.
Ale jest brany pod uwagę chyba, czy ma kontuzję?
Ma kontuzję.
Czyli nie zagra, nie zagra.
Na mecz tak, nie zagra w meczu z Legią.
Czy gdyby faktycznie ktoś bardzo chciał go pozyskać, a wy zdecydowalibyście się na taki kontrakt przystać, to jest szansa, że byłby to gdzieś powiedzmy rekordowy transfer klubu w ostatnich latach. Jak pan ocenia potencjał w ogóle takiego ruchu?
To znaczy ja bardziej się skupiam na tym teraz, że Dawid funkcjonuje odpowiednio w zespole i jest ważną postacią Wisły.
Mhm.
Myślę, że gdzieś tam jeszcze w tym momencie nie ma co mówić o transferze, bo też nie jest to potrzebne zawodnikowi przede wszystkim. My musimy robić swoje, zespół musi dobrze się prezentować i dopiero wtedy możemy myśleć o ewentualnym transferze. Ale na ten moment nie ma żadnych rozmów.
A taką... Mhm. Okej, a ta kontuzja jest poważniejsza, czy tylko akurat w meczu z Legią nie zagra?
Tylko w meczu z Legią. Na szczęście gdzieś tam mieliśmy, Dawidowi zrobiliśmy badania szczegółowe i okazało się, że uraz nie jest tak groźny.
Dopytać jeszcze chcieliśmy o to, jak idzie rehabilitacja Piotra Pyrdoła, jak on się miewa po ostatnich przykrych wydarzeniach.
Piotr wraca do zdrowia, jego rehabilitacja przebiega w odpowiedni sposób, ale kiedy wyjdzie na boisko, to teraz ciężko mi jest określić, ale może to powiem jeszcze, że wraca do nas Wolski, także tutaj może nawet w meczu z Legią usiądzie na ławce rezerwowych.
No i to jest bardzo dobra, bardzo dobra informacja.
Pozytywna, pozytywna. Tak.
Kończąc jeszcze temat Piotra, Chciałem zapytać, jak przyjęliście, czy w ogóle jakoś komentowaliście w klubie tę karę, jaka spotkała Crnomarkovicia z Zagłębia, bo okazało się to w zeszłym tygodniu, że 3 mecze bez gry plus kara 30 tysięcy. Czy to pana zdaniem jest właściwa kara?
Ja już nie chciałem się wypowiadać na ten temat, to już zostało dużo, dużo na ten temat powiedziane. Ja bym się chciał koncentrować w tym momencie na tym, co będzie jutro i w kolejnych meczach.
Dobrze, to na koniec jeszcze jedna sprawa. Macie w tym momencie bezpieczną taką pozycję. Gdzieś tam dolne rejony tabeli wam nie grożą. Pytanie, czy to jakoś wpływa na podejście piłkarzy do meczu. Większa pewność siebie, na więcej można sobie pozwolić, jeśli chodzi o taki luz na boisku.
Znaczy, myślę, że tak, na pewno gdzieś tam względny spokój gdzieś tam powoduje też to, że piłkarze gdzieś tam podejmują większe ryzyko, co później się przekłada na też jakość, myślę, gry. Ale to też jest zgubne, tak, bo wiadomo, że my w każdym meczu musimy być maksymalnie skoncentrowani, żeby zdobywać punkty.
Panie Pawle, serdecznie dziękujemy. Paweł Magdoń, dyrektor sportowy Wisły Płock. Dziękujemy, kłaniamy się, powodzenia jutro.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Powodzenia, tak, i punktów, żeby wróciły do Płocka.
Zostajemy w studiu.
No, miejmy nadzieję, że punkty zostaną w Wiśle.
Tak.
Zostajemy w studiu z Tomaszem Sokołowskim, naszym stałym ekspertem.
Wszystkiego dobrego.
Drodzy Państwo, proszę sobie wyobrazić, że 19 lutego, czyli dziś urodziny świętuje wyjątkowa osoba, były selekcjoner reprezentacji Polskiej, były trener m.in. Legii Warszawa, dziś m.in. również znakomity ekspert piłkarski, ulubieniec widzów, pan Andrzej Strejlau, z którym mamy właśnie telefoniczne połączenie. Dzień dobry, panie trenerze.
Witam serdecznie, witam wszystkich.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Tak jest. Żyje nam.
Panie trenerze, proszę przyjąć serdeczne nasze życzenia. Dużo zdrówka przede wszystkim.
I jak to się robi, że jesteśmy w takiej kondycji?
No ja ci powiem, no nie wolno palić i nie wolno pić. I trzeba się dobrze, no to jest genetyka na 100%, bo to gdzieś tam w nas wszystkich tkwi. Natomiast trzeba się po prostu prowadzić jak należy.
Nie chcieliśmy się wczoraj zapowiadać, bo może by pan powiedział, że nie ma czasu, a tak spontanicznie do pana dzwonimy i pytamy, jak Andrzej Strejlau świętuje urodziny dzisiejsze.
Więc będę miał jak zwykle, tak jak dzisiaj jesteście wy pierwsi, jako drudzy będą, prawda, telewidzowie, bo jestem zaproszony przez telewizję o 19 przez internet, gdzie będą przez godzinę zadawali kibice pytania z szacunku bądź co bądź dla ludzi, no, dla których żeśmy pracowali, którzy bądź co bądź mieli do nas pewno dużo i nieraz żalu po meczach przegranych, którzy byli zadowoleni po meczach wygranych. No to jest ta więź, która zaczyna się i ona się nigdy nie kończy. Zawsze będziemy kontestowani w zależności od tego, jak grają nasze drużyny, mówię z punktu widzenia trenera. Zawodnicy z kolei, no oni zawsze będą pod ostrzałem, dlaczego nie grają jeszcze lepiej niż to, co pokazywali do tej pory. Taka jest historia i tak wygląda w zasadzie sport w każdym momencie, w każdym wydaniu.
Panie Andrzeju, tutaj nie mamy pana na antenie i chciałby się zapytać, jak po tych trzech kolejkach, jak pan patrzy na tą rundę wiosenną, na naszą ekstraklasę?
Sądzę, że no nie przewidzieli koledzy to, co myśmy robili 30 parę lat temu na 40, że się dzwoniło do zakładu prognoz długoterminowych, bo jechać w ciepłe kraje, a potem wrócić w te mrozy, to nie zawsze człowiek może pomyśleć, że ktoś naprawdę do końca miał przemyślany taki projekt. Mam na ten temat nieco inne zdanie, ale to byłby zbyt szeroki temat. No jest to trudne bądź co bądź, natomiast no jednak część drużyn się odbudowała, jak na przykład Podbeskidzie. Gratulacje dla pana Roberta Kasperczyka, zaangażowanie, ambicja, wola walki i wiara w to, co się robi. No nieoczekiwana na pewno zwycięstwo nad Legią, które dało ten, prawda, asumpt kolejny. Ostatni też mecz mogli wygrać, gdyby młodziutki Frelek trafił do pustej bramki. Natomiast liga jest w dalszym ciągu u nas emocjonująca, ciekawa, aczkolwiek no nie jestem zwolennikiem aż takiej ilości ludzi z zagranicy, którzy grają dlatego u nas, że nie mogli zagrać gdzieś indziej. Uważam, że powinno dawno się wprowadzić przepis. Mam nadzieję, że to by się nie kłóciło, jeżeli chodzi o prawo europejskie, że musi w zespole grać minimum 6 Polaków, a potem kto ma pieniądze, niech chce sprowadzić z zagranicy ludzi, niech oni bardzo rywalizują między sobą, bo tam, gdzie jest rywalizacja, jest szansa na podniesienie poziomu. Przynajmniej taki jest mój punkt widzenia i taki zawsze prezentowałem. I jak na razie zdania nie zmieniam w tej materii, tym bardziej, że zasilanie się zawodnikami zagranicznymi poza nielicznymi wyjątkami, prawda, bo byłoby kilku świetnych zawodników, jak Ljuboja, jak Odjidja, prawda, w Legii Warszawa przykładowo. Jest wielu świetnych zawodników, ale oni są jednostkowi. To jest zawsze dla nich ten okres taki przejściowy gra u nas. Natomiast nie ma żadnego odzwierciedlenia ani w wynikach, ani w poziomie gry drużyny na poziomie walki. Ja już nie mówię o Lidze Mistrzów, tylko o Lidze Europy, czego doświadczamy. Mało tego, dzisiaj też w tej chwili, obojętnie kto by nie zostanie mistrzem Polski, w zasadzie jest trzech dość wyraźnych na dzień dzisiejszy kandydatów, też będą bardzo mieli trudną tą drogę, bo kiedy tą drużynę zgrać, kiedy oni uchwycą płynność gry, kiedy będą mieli świetną asekurację, kiedy podejmą decyzję, kiedy podjąć akcję obronną, już w strefie obrony przeciwnika, czy nie umiemy, więc na razie na środku, a może w ogóle mało umiemy, a więc zgrupujemy się wokół własnej bramki, etc., etc. Także no tak wygląda nasza piłka w tej chwili i sądzę, że tak jak kiedyś, znakomity zresztą wieloletni prezes Małopolskiego Związku, znakomity dziennikarz, pan Ryszard Niemiec, robił taką ankietę, dyskusję ogólnopolską, dokąd toczy się piłka. Chyba nastał teraz taki czas, bo ja nie rozumiem na przykład, żeby odpadała drużyna jedna z ligi. To jest położenie w ogóle polskiej piłki nożnej. Niestety walny zjazd to zatwierdził. Nie wiem, kto na ten pomysł wpadł, nie wiem, co na ten temat Wydział Szkolenia PZPN-u, gdzie bądź co bądź kieruje mój były zawodnik, medalista olimpijski, igrzysk mistrz świata, prawda, z Antkiem Piechniczkiem. Jeszcze raz gratulujemy wynik. Także sądzę tutaj, że to jest wiele tematów tutaj do przerobienia, tym bardziej, że no zgodzi się Tomek, ty no jako były reprezentant Polski, zawodnik Stomilu, Legii Warszawa, masz swoje dokonania, sam komentujesz.
Jak można doprowadzić do tego, że w zasadzie co? Nie ma żadnej walki, jedna drużyna ma tylko spaść, czyli w ciągu 2 lat 6 drużyn nam awansuje z pierwszej ligi, czyli to jest wzmocnienie ekstraklasy. No śmieszne rzeczy, naprawdę śmieszne rzeczy. No nie pytają nas starszych, nie muszą widocznie się pytać, wiedzą wszystko najlepiej.
Ale kończąc, panie Andrzeju, no taki jest przy organizacji, już nie chciejmy wracać, ale tak przy organizacji czasami jest, że ten okres no musi potrwać i tak jak pan mówił, że tych drużyn troszeczkę napływ, ja wiem.
Nie, ale musi być logika, ale Tomek, musi być tym logika.
Ja zdaję.
Jeżeli chcesz mieć 18 zespołów, jeżeli masz kolejną zmianę w ciągu 10 ostatnich lat, no to nie świadczy. Ja już nie chcę wracać do tego, bo tłumaczyłem kolegom w pewnym momencie, jak można było podzielić punkty. Znaczy grałeś dobrze, ja ci zabieram punkty, bo ja grałem słabiej i nie musisz stworzyć szansy i zabrałeś pół punktów, to przecież to jest chore, kochany. Kto na takie pomysły w ogóle wpada?
No miejmy.
Panie trenerze, też na koniec, bo dzisiaj dużo mówimy przede wszystkim o tym jutrzejszym meczu derby Mazowsza. Legia Wisła Płock. Legia trochę chimeryczna, jeśli chodzi o punkty, Wisła na fali. Jak pan ocenia szanse tutaj w tym meczu?
Nie powinienem tego robić, ponieważ jutro mam przyjemność być w studiu razem z panem Sebastianem Milą, który grał w Płocku. Byłem związany z obydwoma tymi klubami, z Legią bardzo długo.
Ale zawsze pan jest bezstronny, zawsze pan jest bezstronny.
Tak, tak i będę nadal dalej, bo co innego boisko, a co innego przeświadczenie i tak dalej. No, faworytem zawsze jest u nas gospodarz, nie do końca się potwierdza. Legia ma na pewno bardzo silny skład w sumie jednak, mimo takich, a nie innych ubytków kadrowych, o których bądź co bądź no jednak musi decydować jednak sztab szkoleniowy i trener drużyny. Tego chcę, a ty idziesz do rezerwy i tak dalej, bo szukam nowych rozwiązań. To jest rzecz normalna, naturalna, sam o tym wiesz. Natomiast w tej chwili, no, trzeba powiedzieć, dwa kolejne zwycięstwa Wisły Płock. Radek Sobolewski sobie bardzo ładnie poradził, mimo że już go media zwalniały z pracy w swoim czasie. Nie wiem po co i dlaczego i komu to ma służyć. Niech się każdy zajmie swoją pracą, bo nikt dziennikarz nie zwalnia z pracy, prawda?
No ale miał trudny okres, panie Andrzeju, zgodzi się pan.
A, no ale każdy ma trudny okres, ale każdy ma trudny okres.
Zgadzam się, oczywiście, ale gdyby te dwa spotkania ostatniego z rundy jesiennej poszły może nie tak, to by różnie mogło być, no.
No i ale zgadza się, Tomek, no i dlatego mówię, Papszun i między innymi pan Świerczewski, pan Cygan dali przykład, jak to powinno się wyglądać.
Ja wiem.
Pan Mroczek, Darek Adamczuk w Pogoni dali przykład Kosta Runjaicia, że można pracować. Jak się pracuje długo, można pracować sobie wizję, koncepcję pracy i to jest najlepszy dowód, że ci, co myśleli inaczej, niestety myślą błędnie.
Panie trenerze, jeszcze raz dużo zdrówka, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Powoli kończymy.
Pogody na każdy dzień.
Tak, życzylibyśmy sobie częściej pana gościć na antenie.
Dziękuję pięknie, że się zadzwonili, za życzenia i składam życzenia wszystkim waszym słuchaczom i nie tylko, bo być może słuchają przecież inni ludzie, którzy nie mają nieraz czasu, żeby zadzwonić. Dziękuję bardzo.
To ja od razu zaproszę, bo wspomniał pan, że dzisiaj też w pracy, w telewizji o
Dziękujemy.
Tak, będę dzisiaj.
19 na kanale YouTube TVP Sport specjalny program z panem Andrzejem Strejlauem Q&A.
Tak, tak, zgadza się.
Można zadawać pytania na każdy temat do pana trenera, więc zapraszamy też w imieniu redakcji, z którą organizujemy wspólnie nasz magazyn sportowy.
Wiedza niesamowita.
A no właśnie.
Panie trenerze, kłaniamy się nisko.
Do usłyszenia.
Dziękuję pięknie, do miłego. Cześć.
Tomku, faktycznie pana Andrzeja moglibyśmy co tydzień gościć.
Tak, Wikipedia przy nim to jest małe Miki.
Myślę, że Wikipedia wzorowała się, bazowała na wiedzy pana Andrzeja.
Google też. Tak jest.
Tomku, dużo się będzie działo w ten weekend. Pewnie sporo materiału do analizy za tydzień. Przede wszystkim jutrzejszy mecz Legia Warszawa, Wisła Płock, 15:00 przy Łazienkowskiej.
Czy lider się obroni w Krakowie?
Czy lider się obroni w Krakowie? Ciężkie zadanie. Zobaczymy, jak Raków Częstochowa, który ten rok rozpoczął naprawdę fatalnie.
Od 3 porażek.
Ale to pomówiłem o tym za tydzień, bo dziś to już wszystko w magazynie sportowym. Wielkie dzięki za dziś.
Również dziękuję. Dobrego dnia Państwu życzę.
Tomasz Sokołowski, Arkadiusz Błaszczyk. My słyszymy się za tydzień o stałej porze. To był magazyn sportowy w Radiu dla Ciebie. Kłaniamy się nisko. Dobrego weekendu.